Witam wszystkich widzów kanału Analiza Polityczna w nowej serii, w nowym cyklu, który zobaczymy, jak nam pójdzie, zobaczymy, jak go będziemy nagrywali, ale na pewno będzie ciekawie, to obiecuję Państwa i moim gościem, czy nawet, nie wiem, współprowadzącym tutaj tego nowego cyklu jest Karol Gac, tygodnik Do Rzeczy, portal dorzeczy.pl. Witaj, Karolu.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie. Rzeczywiście zobaczymy, jak nam pójdzie. Sami nie jesteśmy pewni, ale uznaliśmy, że być może zainteresuje Państwa to, co mówimy, być może zainteresuje Państwa nasze spojrzenie na różne sprawy. A jeżeli zainteresuje Państwa, jeżeli te nasze rozmowy będą chętnie oglądane, no to rzeczywiście być może przerodzi się to w jakiś stały format, w stały cykl i wtedy rzeczywiście zamiast gościem być może będę współprowadzącym, ale zobaczymy. Na pewno jedno jest pewne, uśmiechnięta Polska dostarcza multum materiałów, multum informacji do komentowania, do oceniania i Łukasz stara się to robić na bieżąco na analizie politycznej, ale nawet on nie jest w stanie wszystkiego skomentować, bo tyle nam się tutaj dzieje i korzystając z uprzejmości na końcu jeszcze też zaproszę Państwa na swój kanał YouTube'owy.
Tak.
Też prowadzę kanał dużo mniejszy, dużo bardziej skromny, ale też mam nadzieję znajdą Państwo tam ciekawe treści. Jeżeli wpiszą Państwo moje imię, nazwisko, to pojawi się Państwu ten kanał. Tam rozmowy, także moje wideo komentarze, więc serdecznie zapraszam. No a teraz przechodzimy do spraw bieżących, co rozpala polską scenę polityczną od kilku dni. Łukaszu, od czego zaczniemy?
Ja bym zaczął jednak od sprawy bardzo ważnej i bardzo poważnej, jaką jest umowa Donalda Tuska z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim. Umowa, która, no ja powiem szczerze, nie wiem, czy ty spotkałeś jakieś pozytywne oceny tej umowy, ale ja znalazłem samą krytykę tej umowy, poszczególnych punktów tej umowy, krytykę nie tylko polityków opozycji, ale też ekspertów, również tych ekspertów, których z opozycją nie można połączyć, chociażby dr Wojciech Szewko objechał tę umowę z góry na dół, bo mamy tam tak, kwestię tworzenia tych legionów ukraińskich na terenie Polski, za co też ma zapłacić Polska, bo ochrona tych regionów ma być organizowana przez stronę polską. To jest sprzeczne z konstytucją według prawa, według oceny wielu polityków i wielu ekspertów. Mamy sprawę strącania rakiet nad terytorium Ukrainy, a rakiety miałyby być wystrzelone z terytorium Polski, czyli z terytorium państwa natowskiego. No to jest już sprawa też nie tylko polska, ale natowska. No i słynny prąd. Prąd, który nagle może być tani, może być wyprodukowany z polskiego węgla, za polskie pieniądze i unijne pieniądze i wysłany Ukraińcom. To są trzy rzeczy, które się w głowie nie mieszczą. Czy ty się z tym zgadzasz?
Zgadzam się w zupełności, tylko mam pewien problem z tą umową, a mianowicie taki, że zgadzając się z tym wszystkim, o czym powiedziałeś, uważając, że te zapisy są skandaliczne, bo one w ogóle nie były konsultowane, one są bardzo daleko idące, no to z drugiej strony mam w tyle głowy, że tę deklarację jednak składa Donald Tusk. Owszem, jest premierem, ale patrząc na to, ile on rzeczy już obiecał i powiedział w polskiej debacie publicznej, no to mam wrażenie, że z tą umową może być podobnie, to znaczy ona w dużej mierze pozostanie na papierze, bardziej ma to być taki wymiar, jak rozumiem, PR-owy dla samego Donalda Tuska, ale zgadzam się, że ta umowa została skrytykowana no właściwie przez wszystkich, poza oczywiście zwolennikami, politykami obozu rządzącego, no bo trudno by tutaj jakieś głosy były odmienne, wiadomo, Donald Tusk podpisał tę umowę, więc trzeba ją chwalić, ale faktem jest, że to, o czym powiedziałeś, ja z jednej strony oczywiście rozumiem wsparcie Ukrainy, rozumiem, że należy to państwo wspierać, biorąc pod uwagę rosyjską agresję, ale także biorąc pod uwagę nasze polskie bezpieczeństwo, ale tu sprawa jest postawiona w mojej ocenie całkowicie na głowie, to znaczy idąc od samego początku, Legion Ukraińców, który ma być tworzony w Polsce, z polskim sprzętem, szkolony przez Polskę, finansowany przez Polskę, a potem być może zostanie użyty przez Ukrainę w wojnie na Ukrainie. Pewnie tak będzie i pewnie ci ludzie rzeczywiście tam pojadą. Czytam w mediach także na do rzeczy, że Ukraińcy są podekscytowani, są zainteresowani tym pomysłem, no to ja się w takim razie pytam, dlaczego ci Ukraińcy, którzy tak chętnie chcą wstąpić do tego Legionu, nie wyjadą po prostu walczyć na Ukrainę, tylko cały czas przebywają w Polsce. Polskie miasta są pełne młodych mężczyzn w wieku poborowym, którzy unikają wojny, którzy nie chcą tam walczyć, a jednak, jak tu się okazuje, są zainteresowani tym Legionem. I to jest sprawa pierwsza, bo jakby tu moim zdaniem absolutnie powinno być to w jakimś stopniu no, albo współfinansowane przez na przykład NATO, czy ewentualnie Unię Europejską, albo po prostu przez Ukrainę. No ale powiedzmy, to jest chyba taki najłagodniejszy element tej umowy. Dużo dalej idącym elementem jest po pierwsze kwestia, o której wspomniałeś, czyli strącania tych rakiet. No to jest coś rzeczywiście niebywałego, bo ta deklaracja jest bardzo poważna, także na poziomie NATO. Oczywiście ja się spodziewam, że to raczej jest deklaracja polityczna i z tego do końca nic nie wyjdzie. Już jest jakieś tonowanie nastrojów, że tu Polska nie wyjdzie przed szereg, że trzeba rozmawiać i tak dalej, i tak dalej.
Generał Polko to pochwalił, że to jest dobry pomysł.
To prawda, generał Polko generalnie tego typu pomysłu pochwala, ale też pamiętam, że generał Polko dużo aktywniej zachęcał, żeby NATO weszło po prostu do gry, do wojny na Ukrainie, no ale z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa polskiego, z punktu widzenia też całego sojuszu, no to są na razie przynajmniej mrzonki, tu się nie zapowiada ta zmiana.
Tak.
No i wreszcie kwestia prądu, która mam wrażenie zelektryzowała chyba najbardziej polską opinię publiczną i trudno się jej dziwić. Pomysł wydaje się na ten moment nierealny, dosyć abstrakcyjny, ale pomysł jednak, sama idea, by produkować z polskiego węgla prąd, który miałby nie być objęty podatkiem ETS i wysyłać go na Ukrainę. Oczywiście, jakby samo rozwiązanie być może nawet i by było w porządku. Problem w tym, no, że skoro można tworzyć prąd, nagle by się okazało, że można by było tworzyć prąd z węgla bez podatku ETS, no to dlaczego tego nie rozszerzyć? Dlaczego Polacy mają być obarczeni tym unijnym haraczem? Polskie spółki elektroenergetyczne, polscy podatnicy będą musieli płacić coraz więcej za ten system spekulacyjny, jaki jest ETS, a nagle się okazuje, że tani prąd być może popłynie na Ukrainę. Oczywiście, kończąc tę przydługą ocenę, no trzeba też pamiętać, że to w jakimś stopniu jest jednak wymiar polityczny, propagandowy, to znaczy to w ogóle nawet nie jest umowa międzynarodowa. No ona de facto nie przeszła przez parlament, o czym też na to też zwraca uwagę doktor Szewko. Tu są bardzo poważne zobowiązania i znów właściwie jednostronne. No co Ukraina nam oferuje w zamian? No właściwie niczego. Ukraina do niczego się nie zobowiązuje, tylko Polska gwarantuje, Polska obiecuje, Polska się zobowiązuje, kosztem oczywiście polskiego społeczeństwa, polskiego podatnika, a w zamian, no oczywiście ktoś może powiedzieć nasze bezpieczeństwo, tylko mam wrażenie, że to też już na tym nie polega. Widać bardzo wyraźnie, że inne państwa twardo walczą o swoje interesy, twardo walczą o to, by coś uzyskać, a my niestety nie.
A my nie walczymy. Tak. No i właśnie, to jest tak, mamy politykę historyczną, bo symbolicznie też można powiedzieć na 3 dni wizyta przed rocznicą krwawej rzezi na Wołyniu. Nic, kompletnie. Kolejny rząd, tak jak rząd PiSu nie zrobił za wiele przez 8 lat w sprawie ludobójstwa na Wołyniu. Było wiele apeli, między innymi świętej pamięci księdza Isakowicza Zalewskiego do prezydenta Dudy, do rządu, zróbcie coś ze sprawą Wołynia, spróbujmy, tak? Jest teraz okazja, pomagamy Ukraińcom w wojnie, zróbcie coś, nic. Tutaj również nic nie uzyskujemy kolejny raz, ale przecież mamy też tę rodzinę z Przewodowa, tak? Przewodów, gdzie spadły rakiety, ludzie zginęli i nic też. Kolejny raz Ukraina w żaden sposób nawet nie wypłaciła odszkodowania tym rodzinom ofiar tej tragedii. Nie potrafimy nic uzyskać i to jest niemal tydzień w tydzień. Tydzień temu był kanclerz Niemiec Olaf Scholz, oddaliśmy wszystko Niemcom. Tak? Jeszcze Tusk nie musiał mówić, że sprawa reparacji jest załatwiona, a powiedział, że tutaj możemy się zgodzić z kanclerzem Niemiec, sprawa reparacji jest zamknięta. No okej, no to według niego może być zamknięta. Mamy sprawę naftoportu, przez który będzie transportowana ropa do Niemiec, do miejsca, którym jest udziałowcem rosyjski Rosnieft, tak? No, do tej stoczni. No to przecież to są rzeczy niebywałe, że kolejny raz wszystko oddajemy, nic nie uzyskujemy. Unia Europejska. Słyszysz jakieś mocne nazwiska o komisarzu? Słyszałeś o tym? Ujawniliśmy na portalu 2 nazwiska, w grę jakiś komisarz może wchodzić do spraw spójności, ale no nic nie mamy, nic nie uzyskujemy.
To prawda, dużo wątków, ale niewątpliwie wątków, o których za dużo się nie mówi w takim mainstreamie medialnym, więc mamy nadzieję, że Państwo też sięgną do różnych źródeł i poczytają trochę o tym, ale rzeczywiście, no próbując to jakoś poukładać. Zaczynając od końca, jeśli chodzi o Unię Europejską, oczywiście te układanki jeszcze trwają, tu trzeba mieć świadomość, że te układanki polityczno-personalne trwają, dopiero tworzą się grupy w Parlamencie Europejskim, dopiero pewnie będzie rozdzielana Komisja Europejska. Najpierw przecież Ursula von der Leyen musi zostać szefową Komisji Europejskiej, bo przed nami jeszcze głosowanie, więc tu zobaczymy, ale faktem jest, że na razie jakoś niemrawo słychać o tych polskich nazwiskach.
Tak.
No gdzieś tam się mówi być może o Piotrze Serafinie, być może o Rafale Trzaskowskim, gdzieś tam kiedyś się mówiło o Radosławie Sikorskim, to raczej już nieaktualne, ale zobaczymy. No jeśli chodzi o Niemcy, tu moim zdaniem sprawa jest zero-jedynkowa, to znaczy to jest skandaliczna postawa polskiego premiera. Ja też o tym wspominałem w swoim wideokomentarzu. Z jednej strony to nie dziwi. Polityka Donalda Tuska i Platformy Obywatelskiej zawsze była uległa wobec Niemiec, ona była postawą serwilistyczną. Tusk traktował Niemcy jak starszego brata, tak było za kanclerz Angeli Merkel, tak jest teraz za Olafa Scholza, tylko jest pewna różnica. Olaf Scholz jest maksymalnie osłabiony politycznie, to znaczy mamy wybory do Parlamentu Europejskiego, SPD się kompromituje, notuje najgorszy wynik od 1945 roku, Scholz ma niedługo wybory, jest bardzo osłabiony, bardzo krytykowany i ten słaby politycznie Scholz przyjeżdża do Warszawy. Wizyta, która miała być przełomowa, historyczna, jak pisały media niemieckie, nagle się okazuje, że ten balon pęka z hukiem. Żadnych konkretów. Olaf Scholz zapowiada jakieś mgliste zadośćuczynienia dla żyjących ofiar II wojny światowej, ale właściwie to jeszcze nic nie wiemy. Mamy jakąś zapowiedź, znaczy de facto to już jest ten dom polsko-niemiecki, to jest kolejny instrument Niemców do realizacji polityki historycznej. I polski premier, który przy kanclerzu Niemiec w zasadzie mówi otwartym tekstem, że on się cieszy, że kanclerz Niemiec wprost mówi otwarcie o tym, że sprawa reparacji jest zamknięta. No to ja przepraszam bardzo, ale w czyim interesie mówi to Donald Tusk? No na pewno nie polski. Tak nie powinien postępować polski premier.
Zdecydowanie.
I polski premier, który mówi, że on absolutnie nie rozpatruje w kategoriach rozczarowujących jakiejkolwiek propozycji Niemiec. To tyle, jeśli chodzi o Donalda Tuska, ale jeszcze słowo o Ukrainie, bo rozmawiamy 11 lipca, właśnie w rocznicę Krwawej Niedzieli. Paweł Kowal dzisiaj napisał taki tweet, że cieszy się, że wysoką rangą urzędnicy biorą udział w uroczystościach. Ja wchodzę w ten tweet, a tam się okazuje, że to jakiś sołtys i jakiś niski szczebel ukraińskich w ogóle urzędników gdzieś tam w dżinsach przyszli zapalić znicze.
Ale bardzo wysoki pan, to chodziło, że wysoki.
To prawda i to jest jakaś kpina. I znów rzeczywiście faktem jest, że sprawa Wołynia tak trudna w obustronnych relacjach, ale też w polskiej historii została kompletnie położona. Najpierw przez rząd Zjednoczonej Prawicy, teraz przez rząd Platformy Obywatelskiej. Nie udało się nic uzyskać od Ukraińców, a były ku temu możliwości, były ku temu przesłanki. No, Ukraina prowadzi wojnę. Ukraina naprawdę na wiele by się zgodziła, gdy walczyła o przeżycie, a tego w ogóle nie zrobiono, nawet w ogóle takiego gestu nie wykonano, nie wysłano sygnałów, nie próbowano o tym rozmawiać.
Tak.
No w efekcie oczywiście Ukraińcy, im dłużej trwała wojna, tym byli bardziej hardzi, bardziej roszczeniowi. Też jest opinia wielu zachodnich ośrodków, że Wołodymyr Zełenski Poczuł się trochę jak taka gwiazda, przyjmowany w największych, no najważniejszych miejscach, najważniejszych stolicach. No trochę ta sodowa woda mu uderzyła do głowy, tak w ocenie niektórych analityków zachodnich, przez co Ukraińcy cały czas mają taką postawę roszczeniową, myśląc, że to tak mocno działa. No nie, to już tak nie działa, jak działało jeszcze na samym początku agresji. Trzeba też zobaczyć, że zmieniają się trochę okoliczności. Więc ja żałuję, że niestety ta polityka była i jest prowadzona w taki, a nie w inny sposób, bo wydaje mi się, że można było uzyskać więcej, można to wszystko było przeprowadzić inaczej. Bo jeszcze raz podkreślę, ja absolutnie rozumiem pomoc Ukrainie, byłem za tym, by tej Ukrainie pomagać. Uważam, że jeżeli Rosjanie są dalej od Polski, to jest tylko lepiej, ale znów trzeba też pamiętać o naszych własnych interesach, musimy się szanować, trzeba też patrzeć na nasze państwo, a nie tylko samemu brać na siebie różnego rodzaju obciążenia, tylko po to, by pomóc, a potem się nagle okazuje, że zostajemy z niczym, bo inni bardziej sprytnie prowadzą tą politykę, chowają się być może za polskimi plecami, ale do odbudowy to już kto inny jest pierwszy i kto inny zawiera różnego rodzaju kontrakty.
Tak. No, otóż to i tego się obawiam, że tak będzie. Mam jeszcze jedną rzecz, o której chciałem z tobą porozmawiać. To jest to, co dzieje się na tym ostatnim przed sejmowymi wakacjami posiedzeniu w parlamencie. W ogóle to jest fajne, ja powtarzałem tutaj na moim kanale to, że wakacje posłów, no wspaniale, 6 tygodni wakacji, jak dzieci w szkołach, 10 miesięcy pracy, 2 miesiące nie ma.
Z tą pracą to nie przesadzajmy, jak popatrzymy na liczby w polskim parlamencie, to się okazuje, że mamy najmniej w historii tych ustaw, bo parlament nie ma się czym zajmować, bo uśmiechnięta Polska nawet prawa nie potrafi wyprodukować, choć może to lepiej przy akurat ich rządach.
Właśnie. Nie produkuje. Może lepiej. Rozmawiałem już z paroma senatorami, którzy mówią, że faktycznie nie mają za dużo pracy w Senacie, bo nie wpływają ustawy, więc tam
Ale nie wiem, czy słyszałeś, marszałek Grodzki miał pretensje do dziennikarzy, że nie informowali o 35-leciu Senatu, że to jest tak bardzo ważna rocznica, a jak przyszła trwoga, to do Senatu i apelują media do Senatu o poprawki w jednej z tam spraw związanych z mediami, no ale widać, no senatorowie, no cóż, no mają swoją rzeczywistość.
niezwykła rzecz. Niektórzy się odklejają. No i Donald Tusk poinformował, czytałem, pewnie ty też czytałeś ten jego tweet, że dość gadania, bierzemy się do roboty w tym tygodniu.
Niech się weźmie.
Niech się weźmie, w tym tygodniu przejdzie dekryminalizacja aborcji i ustawa o związkach partnerskich. I ja wrzucam tutaj taki bardzo ciekawy wątek z ustawą dotyczącą związków partnerskich, no bo to oczywiście nie tylko kwestia osobista, kwestia dziedziczenia po sobie, kwestia możliwości odwiedzenia siebie w szpitalu, uzyskania informacji w szpitalu i tak dalej, co zresztą prawica mówi, możecie iść do notariusza i sobie to wszystko załatwić, podpisać umowę, załatwić, to jest dostępne, ale
A, to zawsze tylko chodzi o to, o takie prozaiczne rzeczy, a potem nagle na końcu się okazuje, że to jednak chodzi o coś zupełnie innego, taktyką salami.
może chodzić o pieniądze, no bo podobno już pan profesor Andrzej Domański, minister finansów, powiedział, że ponad 2 miliony obywateli mogłoby korzystać wtedy z preferencji w rozliczaniu się wzajemnie, tak jak małżeństwa. Ciekawe, czy ten projekt będzie to zawierał, ale jeśli tak, to naprawdę mamy ciekawą sytuację, no bo wystarczy wtedy zawrzeć związek partnerski, nie brać ślubu i już można się rozliczać jak małżeństwo.
A, no to ja gratuluję ministrowi Domańskiemu, że budżet jest w takiej doskonałej kondycji, bo wydaje mi się, że jest całkowicie odwrotnie.
Stając. Podobno, no i nagle ma być, tak?
I znów ważne wątki, i ja to czytam na kilku poziomach. No zaczynając od gospodarki, bo na tym zakończyłeś. Znaczy, po pierwsze, gdyby rzeczywiście takie przepisy weszły w życie, no to jest wprost zachęcanie do tego, by małżeństw nie zawierać. No to państwo by wtedy nie wspierało małżeństw, tylko wspierałoby jakieś różnego rodzaju związki. Po drugie, oczywiście warto o tym mówić. No proszę zobaczyć na dane gospodarcze, proszę zobaczyć na dane dotyczące wpływów VAT-u i innych podatków, na wyniki spółek Skarbu Państwa. Orlen wczoraj stwierdził, że nie opublikuje wyników za drugi kwartał.
Tak, tak.
Można się tylko domyślać dlaczego. No prawdopodobnie są tak złe, że nawet nie chciano ich opublikować. No to jest jakieś kuriozum. Deficyt rośnie w zastraszającym tempie, zadłużenie rośnie w zastraszającym tempie, ale oczywiście uśmiechnięta Polska się cieszy. I po to i teraz zmierzam do drugiej części swojej wypowiedzi. Po to są takie projekty, po to, by rozgrzać opinię publiczną, by przykryć różnego rodzaju niewygodne informacje, niewygodne fakty, by nie rozmawiać na przykład o CPK. Co z CPK? No wyszedł Donald Tusk, powiedział tak, budujemy to, to i to. No fajnie, ale w końcu budujmy. Co z energetyką atomową, co z inwestycjami infrastrukturalnymi, co z szeregiem innych rzeczy, które miały być.
Niczego nie ma.
Nawet z kwotą wolną od podatku, którą zapowiadała Platforma. Miało być 60 tysięcy, teraz nagle się okazuje, że nie wiadomo, bo to, bo tamto. No i co najłatwiej przykrywa takie tematy? No przykrywają je tematy światopoglądowe, to jest abecadło polityki. Zawsze, kiedy jakiś polityk wyskakuje, mówiąc kolokwialnie, z takim tematem, z aborcją, z in vitro i z innymi kwestiami, to jest to próba rozchwiania debaty. To oczywiście w jakimś stopniu się udaje. Tak samo Rafał Trzaskowski, który teraz przecież nie tak dawno wyskoczył z tym, żeby krzyże zdejmować z urzędów. To samo robił przed wyborami 5 lat wcześniej do Parlamentu Europejskiego. Wtedy mieliśmy kartę dotyczącą takich różnych akronimów, różnych literek, która miała to wspierać. Teraz mamy to samo. No i znów aborcja i związki partnerskie. Wiadomo, że w koalicji nie ma zgody, wiadomo, że jest tutaj, że są różne sprawy, różne podejścia do tej kwestii i to nie dziwi, bo znów tak szeroka koalicja od PSL-u przez Lewicę do Platformy, no siłą rzeczy nie będzie się zgadzać w niczym. Wiemy, że prezydent nie podpisze tej ustawy, przynajmniej jeśli chodzi o kwestię aborcji, powiedział to wyraźnie, jasno, więc będzie weto.
Tak.
Oczywiście, można nie uznać weta, można w ogóle nie uznawać prezydenta, ale faktem jest, że no oczywiście będzie to sprzedawane, że no próbujemy coś zrobić, tylko ja naprawdę bym chciał, sądzę, że to też pokazują badania, nawet jeśli chodzi o wyborców obecnie rządzących, że myślę, że oni jednak spodziewają się i domagają się czegoś innego, żeby zająć się realnymi problemami, a nie takimi różnymi sprawami, które nam tu serwuje Donald Tusk, który jak był internetowym trollem w kampanii wyborczej, tak niestety jest nim nadal, patrząc po tych jego wpisach.
Właśnie. Pozostał.
No ja jestem załamany, bo mówimy jakby nie było o premierze państwa polskiego, I on tutaj w pewien sposób uosabia ten majestat naszego państwa, na Donald Tusk niestety zachowuje się jak anonimowy troll. Więc jestem bardzo ciekawy, czeka nas na pewno dużo emocji, tak samo jak czeka nas to inny wątek, też przecież gorąca sprawa na tym posiedzeniu, czyli wątek z Marcinem Romanowskim, uchyleniem mu immunitetu, sprawa Funduszu Sprawiedliwości, gdzie już mamy wniosek o tymczasowe aresztowanie.
Tak, bardzo ważna rzecz.
Moim zdaniem, a ja akurat czytałem ten wniosek Adama Bodnara do Sejmu, moim zdaniem całkowicie naginana rzeczywistość, ale chodzi po prostu o kwestie polityczne. Chodzi o to, żeby mieć więźnia, żeby pokazać swojemu elektoratowi, zobaczcie, wsadzamy ich za kratki, co tam, że bez powodów, co tam, że bez jakichkolwiek dowodów, bo na podstawie widzi mi się. To jest właśnie uśmiechnięta Polska Adama Bodnara, to jest uśmiechnięta Polska Donalda Tuska i myślę, że widzowie też to doskonale widzą. Nie mówi się niestety o sprawach ważnych, ważniejszych, mówi się o jakichś różnych dyrdymach, za przeproszeniem, różnych emocjach. To też jest oczywiście ważne, ale ważne też, żeby łapać ten kontekst, żeby mieć w tyle głowy, że być może czasem politycy chcą coś przykryć, chcą coś ukryć, chcą o czymś nie mówić, więc trzeba tym bardziej o tym mówić, dlatego cieszę się, że rozmawiamy na te i inne tematy, ale tematów, jak widać, na pewno nam tu nie zabraknie.
Jest dużo i tak myślę, moglibyśmy rozmawiać nawet 2 godziny, ale nie będziemy tyle czasu zabierać naszym widzom, ale mam jeszcze jedną rzecz, która teraz mi przyszła do głowy i może jeszcze na koniec pokusimy się tutaj o komentarz, bo wybuchła wielka burza o ten wywiad prezydenta Dudy dla Michała Rachonia, dla telewizji Republika. Duda tam miał kilka naprawdę mocnych wstawek, zresztą widać jest chyba do formy wrócił, bo tam w TVN24 też potrafił odpowiedzieć w sprawie słów Radosława Sikorskiego, ale Duda powiedział ważną rzecz, która rozwścieczyła wręcz Donalda Tuska, całą koalicję rządzącą. Wszyscy zaczęli mówić, że to Duda pojechał do Waszyngtonu i tam nadaje na Polskę, nie na polski rząd, na Polskę. Użyto tej całej retoryki, którą przez 8 lat używało Prawo i Sprawiedliwość wobec opozycji, gdzie no jednak tam była duża różnica w tych zachowaniach, bo co zrobił prezydent Duda? Prezydent Duda udzielił wywiadu dla polskiej telewizji, którą jest telewizja Republika, dla polskich widzów, gdzie zapytał, gdzie są pieniądze. Jak to jest, że przez lata, przez pandemię, przez kryzys, przez inflację, przez wojnę zawsze były pieniądze, nie były procedury nadmiernego deficytu. Dokładano w trakcie pandemii, Duda powiedział, ponad miliard dziennie, żeby utrzymać miejsca pracy przedsiębiorców, a teraz nie ma pieniędzy. No i koalicja rządząca wpadła w furię. No jak ty to oceniasz?
Oceniam to jednoznacznie, to znaczy znów to jest próba robienia z ludzi idiotów, to znaczy próba w ogóle budowy narracji, że prezydent nadaje jakoś na Polskę za granicą, że to jest skandal, no to jest w ogóle jakaś piramidalna bzdura.
Znaczy, gdyby on to powiedział na szczycie NATO, w obecności kamer całego świata, przedstawicieli państw całego świata, okej, nadaje, ale no...
Prezydent poleciał... Tak. Ale mamy tu wywiad na zupełnie innych zasadach dla polskiego dziennikarza, dla polskiej telewizji, skierowany do polskich widzów, tylko po prostu zrealizowany w Waszyngtonie.
Tak.
Przecież prezydent tego nie powiedział gdzieś na forum publicznym, nie powiedział, tak jak mówisz, gdzieś w obecności innych, tylko nie, no mamy zwykły wywiad, a przecież Donald Tusk wielokrotnie jako szef Rady Europejskiej, znaczy jako premier, ale też jeżdżący do Brukseli, przecież był pytany na wielu różnych szczytach o różne polskie sprawy, wtedy mówił, co na ten temat sądzi i nikomu do głowy nie przychodziłoby robić z tego użytek, a tu nagle się okazuje, że skandalem jest to, że prezydent udziela takiego, a nie innego wywiadu.
No
Nie ma co na to zważać i tak ci, którzy będą szczekać, będą dalej szczekać. Tu mówiąc klasykiem, psy szczekają, karawana jedzie dalej, ale faktem jest, że prezydent dotknął sedna. Mamy znowu ekipę, która już rządziła i nagle się okazuje, że ci sami ludzie, którzy wrócili do władzy, bardzo często jeden do jednego ci sami ludzie w różnych miejscach, nagle się okazuje, że znowu tych pieniędzy nie ma. No tak jak była ogromna luka VAT-owska według różnych szacunków, no ale powiedzmy kilkaset miliardów złotych za czasów Platformy, tak pojawia się to ponownie, popatrząc po danych, twardych danych. No i znów, tak jak mówisz, no prezydent pyta się, gdzie są pieniądze, to ja się pytam, gdzie są wyniki za drugi kwartał Orlenu, dlaczego nie znamy jako opinia publiczna tych wyników, co chce ukryć Orlen, prawda? I takich pytań można stawiać multum, ale te informacje są niepokojące. Mamy co i rusz informacje dotyczące zwolnień grupowych, mamy informacje o PKP Cargo, gdzie 1/3 ludzi ma zostać wyrzucona, już zostaje wyrzucona na bruk. Mamy szereg innych informacji o cięciach, zwolnieniach, o zaciskaniu pasa. Mamy tę procedurę nadmiernego deficytu, którą ja uważam akurat za to, że to jest coś, co paradoksalnie Donaldowi Tuskowi spadło jak gwiazdka z nieba, ponieważ on teraz będzie mógł mówić, jeżeli będzie chciała, podejrzewam, że prędzej czy później użyje tego argumentu, że nie możemy różnych wydatków teraz robić, ponieważ mamy procedurę, musimy zaciskać pasa, no i znów nie trzeba się będzie wywiązywać ze swoich obietnic.
tak.
Więc takie pytanie na koniec, no jak to jest, że mieli znowu przyjść fachowcy, mieli być wszyscy kompetentni, miało być wszystko super fajnie, a nagle się okazuje, że jest jeszcze gorzej. Rząd miał być rozrośnięty za Prawa i Sprawiedliwości, owszem, był duży, teraz nagle teraz jest jeszcze większy i problemu nie ma.
Jest teraz jeszcze większy.
Dziura Morawieckiego, która miała być katastrofą, jest jeszcze większa i problemu nie ma. No i takich pytań można, drodzy widzowie, stawiać naprawdę wiele i pokazywać te absurdy.
Wiele, wiele. Znaczy, pocieszyła mnie rozmowa z tobą, bo jednak patrzysz na wiele spraw podobnie niż ja, a ja zacząłem się niepokoić, bo czytam niekiedy komentarze widzów kanału Analiza Polityczna i jest tak, pan codziennie mówi o czymś złym, codziennie jest coś złego, coś negatywnego, czy jest coś pozytywnego i ja siedzę, myślę, no ale no codziennie jest coś złego, no.
No to prawda, no mało jest takich kwestii pozytywnych, to tak sięgam, tak próbuję sobie przypomnieć, co pozytywnego w polityce.
Za co pochwalić obecny rząd?
W polityce chyba za bardzo pozytywnego za dużo się nie dzieje.
Nie ma.
No. To pozytywne jest to, że jest ciepło, że jest słońce, że są wakacje, że jest lato, że trwa euro.
Dzieje się.
I to są pozytywne rzeczy, ale tak w polityce, no to mówiąc poważnie już zupełnie, niestety dzieje się dużo złego.
Nie bardzo.
Trwa proces zwijania Polski, trwa proces rozmontowywania Polski, konsekwentnie obszar po obszarze w różnych strategicznych kwestiach. Mało tego, ja będę jeszcze większym pesymistą i widzom odpowiem, że Łukasz będzie mówił jeszcze więcej różnych złych rzeczy, ponieważ ten proces musi potrwać. Jeżeli PiS, Zjednoczona Prawica rządziły przez dwie kadencje, to nie da się tak szybko, łatwo i szybko rozmontować gospodarki. Nie da się tak szybko tego wszystkiego pozmieniać. Na to potrzeba czasu, choć i tak ci specjaliści robią to w ekspresowym tempie, więc niestety tych informacji będzie jeszcze więcej, a i tak ich tempo jest naprawdę zawrotne. Ja przyznam szczerze, pracując w newsach, śledząc tą bieżącą politykę, i tak nie za wszystkim nadążam, dlatego współczuję zwykłym ludziom, którzy próbują chociaż zorientować się, co się dzieje, bo tempo przykrywania jednych spraw drugimi jest tak duże, że naprawdę się nie da.
Tak,
I niestety to jest pesymistyczne, niestety wydaje się, że tego będzie jeszcze więcej, no ale kto wie, jeżeli widzom się spodoba nasza rozmowa, to będziemy mieli przynajmniej co komentować.
to będziemy komentować, a ja Tobie, Karolu, za dzisiaj bardzo mocno dziękuję za rozmowę, a widzów odsyłam do YouTube'a Karola Gaca. Ja zalinkuję w pierwszym komentarzu do tego materiału kilka ciekawych rozmów, które Karol zrobił na swoim kanale. No, rozmowy z Ziemkiewiczem przesłuchałem od A do Z, rozmowa z Dominiką Ciosić o szachownicy unijnej od A do Z. Nową rozmowę Karol nagrał, która mówi o CPK z ekspertem. Zachęcam, bo to są wartościowe materiały, warto wspierać.
Bardzo dziękuję, Łukaszu. I rzeczywiście ja też, korzystając z okazji, zachęcam. Owszem, rozmowa o CPK, potężna rozmowa, półtorej godziny dawki wiedzy, faktów, liczb. Na razie ma mało odsłon, ale być może ze względu na długość to odstrasza.
Powoli.
Zachęcam wszystkich zainteresowanych tematem, bo naprawdę ta rozmowa wyszła ciekawie. Zachęcam też do oglądania innych materiałów, czy komentarzy, czy rozmów, niezależnie od wszystkiego. Bardzo dziękuję Ci, Łukaszu, za zaproszenie. Kłaniam się Twoim widzom i Państwa też zachęcam do subskrybowania mojego kanału, jeżeli Państwo uważacie, że ta rozmowa nam wyszła ciekawie, jeżeli chcecie posłuchać moich treści, to też zachęcam. No, za dziś bardzo dziękuję i być może do zobaczenia kolejnym razem.
Do zobaczenia, do usłyszenia.